Siemaneczko, z tej strony Dudek i witam was w Wiedźminie Dzikim Gonie. Lecimy zabić skrzekuna, który wygląda jak duży, przerośnięty kogut z ogonem jaszczurki. Nie do końca wiemy, co to jest, nie do końca wiemy, jak to się zachowuje i nie do końca wiemy, jak atakuje, aczkolwiek zabić trzeba, by zarobić pieniądze. Mamy tutaj miejsce, gdzie skrzekuna będziemy mogli upolować. O, to jest ten pies.
Cały pysk ma we krwi, nie poddał się bez walki.
Przynajmniej tyle. O, coś, jakaś krew.
Ślady stają się nieregularne. Potwór się słaniał, pewnie był ranny.
No tak, to mi pewnie ułatwi. Co i tyle? O, okej, on poszedł. Tutaj mogę sobie zbadać. Krew.
Krew. Krew potwora.
Nice. On już może nie żyć. Aha, jest i tak weźmiemy. Hehe. Ale będzie fajnie. <laughs> Darmowe pieniądze. O, jest krew dalej. Podszedł pod górkę. Wezmę sobie kwiatuszki. Tup, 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 tup. Kolejne kwiatuszki. Tup, tup, tup. O, chyba zgubiłem. Nie no, są. I gdzie kolejne? Nie widzę. Jakby się zapadł pod ziemię. Nie da się zbadać, nic. O nie, dobra, idzie dalej. O, dobra, jest. Jest trop, idziemy za tropem, zobaczymy, co znajdziemy. Trochę nieregularnie chodzi.
Tropy prowadzą do jaskini.
No tak.
Kuroliszek.
Oho. Jest jaskinia. Raczej srebrny by się przydał. Idzie tutaj. O kurde.
Dźwięk dochodzi z góry.
O, pieniądze. Dużo pieniędzy. Jak z góry. O kurde, jak się zesrałem!
Zaszył się w pieczarze i nie wyłazi, ale petarda powinna go wykurzyć.
Mam petardę? Nie mam petardy. Fuck.
Alchemia... Oleje. Olej przeciw trupojadom. Kto by pomyślał? Upiorą to wymaga tego. Przeklęty olej? Przeciw czemu? Aha, przeciw przeklętym, aha. Można było się domyślić. Kalcjum. Kurde. Tą petardę bardzo łatwo zrobić, ale... Uuu. Przedmiot magiczny, składniki alchemiczne używane do wytworzenia mikstur. Okej. Dobra. Szybko muszę się przyjść, wykupić jak najwięcej od pobliskiej zielarki tego jaskółczego ziela. Widzimy się za chwilę z jaskółczym zielem. Jakąś wieś. Raczej się do niej teleportowałem, bo miałem ją odkrytą. To jest kupiec.
Witaj.
Co masz?
Kłaniam się. Skąd droga wiedzie?
Trudno powiedzieć, przemierzyłem kawał świata.
To jak ja.
No. To niebezpieczna okolica, o, można z nim porozmawiać.
To chyba nie najlepsze miejsce dla wędrownego kramarza.
Zysk jest tam, gdzie ryzyko. Cóż, że wojna i bieda, życie trwa. A gdzie jest życie, tam jest i handel.
Warto tak się narażać dla pieniędzy?
Przecież pieniądze nie są najważniejsze. Ja nie potrafię usiedzieć w jednym miejscu, to włóczę się po świecie.
Fajnie.
Oglądam nowe miasta, gadam z ludźmi. To lubię i dlatego ryzykuję.
No i okej.
Rzucę okiem na twoje towary.
Nie masz tego, czego szukam. Aczkolwiek masz pieniądze. To sprzedam ci to, czego nie chcę. Ten topór jest fajny. No i co? I od razu się pieniądze robią. Ja was nauczę, jak się kurde robi pieniądze w Wiedźminie. Znajdujecie byle gówno, po czym idziecie do byle gównianego handlarza i to byle gówno sprzedajecie. Koniec historii. No. Okej. Bywaj.
Bywaj.
Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Owszem, ale co najbardziej mnie zaintrygowało w tej wsi, to właśnie kowal. Halo. I u tego kowala...
No.
Wykonujesz też broń na zamówienie?
A czy politycy zabijają luksusowe prostytutki? No pewnie.
<laughs> Pokaż mi swoje towary, chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał. Okej. Czemu nie? O, 5 euro na Steamie.
Masz ochotę na partyjkę gwinta?
Pace of Cards za 5 euro się założymy. Rozpocznij grę. Zaczynam jako pierwszy.
Wybierz kartę, którą chcesz wymienić. No to tą chcę. O, to tak się robi. <laughs> Ale coś się zbagowało. Ale fajna dropnęła, więc okej. Ulewny deszcz. Tylko nie to. I co on mi daje? A, karty mi dodał! Ale fajne. No, może to wygramy, ale byłoby fajnie. Fajna jest ta muzyka. Ciekawe, ile z was nuci sobie ze mną. Pewnie nikt, bo tylko ja tutaj jestem taki ułomny. Okej, Rames. Wiele osób ma tą kartę z Keirą. Fajna jest ta muzyka z Wiedźmina. Wiecie w ogóle, że Wiedźmin ma 4 płyty instalacyjne? 3 zwykłe i jedna służąca do samej muzyki? <laughs> Tak się zastanawiam, no <laughs> w sumie strasznie, strasznie takie dziwne, że ma aż tyle płyt do samej muzyki. Raczej ze mną nie wygra na karty. Chociaż... O! One się potęgują, to teraz jak postawię tego śmierdziela, to jest po nim. Się chyba zesra. Patrzcie to, kurde. Będą mieli chyba po 16, a nie po 12. No, ale to chyba się już zestrałeś, kolego. No, nie masz szans. O, to jest ten sam. To jest bardzo, kurde, dobre, jak się ma trzech takich. To jest gama overe. Dobrze, że nie dał mi tego na ten... Na nich. Bo bym przegrał. Koniec rundy. O tak. Nie, nie zagra za tyle. Na pewno nie ma karty za 28. O, ale sobie mógł ulepszyć. No, owszem, ale przegrał. Nice. To jest chyba moja druga wygrana partia Gwinta. No ale okej.
No.
Trochę kasy zarobiłem. Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Potrafisz wykonać broń według tego schematu?
Okej. Ten mieczek jest lepszy od mojego, więc go... O, mógł zrobić. Bardzo miło, bardzo miło. Schemat skóra z... To się nie przyda chyba do niczego. Wjedź do góry, kolego. To już mam. To jest słabe. Sklep. A raczej nie będzie miał tego, czego poszukuję. A szkoda. O. Dobra, wychodzimy od niego. Bywaj. A szukam oczywiście jaskółczego ziela.
Bywaj.
Jakby ktoś zapomniał. No, ja mogłem zapomnieć, bo mnie nie było taką dłuższą chwilę. O, jest kolejny handlarz, to może on będzie miał.
Kupujecie czy oglądacie?
Wszystko naraz. Pokaż mi swoje towary i zagramy jeszcze w Gwinta.
Pokaż mi swoje towary.
No. I tutaj widzimy, że on nic nie ma. Dosłownie nic. Jestem tobą rozczarowany, kupcze. Zagramy w Gwinta i ogram cię na 10 golda, bo mam taką ochotę.
Chcę grać w karty.
No okej, rozpocznijmy grę. Przeciwnik zaczyna jako pierwszy. O. Zobaczymy, czy mam tego śmierdziela fajnego. Nie, nie mam go. Szkoda. To usuńmy tych dwóch. O tak. No. No niestety jednego takiego mamy, no to on tam za bardzo sobie nie podziała. Ale gdyby było już dwóch, to tak jak byłoby czterech, nie? Okej. Spróbujmy zagrać tak. Okej. Nie, nie grajmy takimi bardzo wysokimi kartami. O, niech tak będzie. Teraz piątki będziemy mogli wykorzystywać je, no. Aha. Nie, nie tak, nie tak. Czy ja mogłem zobaczyć jego karty? A nie. To coś się zbagowało. Przez moment chyba mogłem... A nie, to moje. Ja też mam Keirę. Skoro mam dziś umrzeć, muszę. Znów się wsłuchałem w tą muzykę.
Ruch przeciwnika. Co zagrasz? Mam nadzieję, że nie spasuje, okej. Gdyby spasował, to byłoby dla mnie trochę niemiło. Wziął sobie kilka kart, co w sumie mi się nie podoba. Ale zobaczmy, jak zagra. Kolejne karty wziął. Nie wiem. Spróbujmy. No nie, no te 5 kart muszę zatrzymać. Przytrzymuję karty. Może mnie nie przebije. Przeciwnika. Musi zużyć pełno kart. Okej. Piąteczka. Czwóreczka. I teraz piątkę musi dać. Trójkę dał. I dwójkę, okej. To wydał tyle kart, że teraz raczej mnie nie ogra. Bo ja mam bardzo dobre karty na ręce. Okej, za 3. No to ma strasznie słabe karty. To wystarczy, że postawi coś takiego. Jak na to zareagujesz? Czyste niebo. Co bez sens. To w ogóle nie miało sensu, skoro i tak nic tutaj nie było. To ja pasuję, raczej nie będzie miał szóstki na ręce. Chociaż, chociaż, chociaż. Proszę, żeby nie miał. Okej. Gęsta mgła. No i okej. Cesarstwo Nilfgaardu przeciw Królestwu Północy. Okej. A, on od razu pasuje, no to gramy sobie. Wszystko naraz, zobaczymy, ile tutaj mamy w kartach. Kurde, byś się zesrał, zobacz sobie. Niech zobaczy, zobacz sobie, co ja tu bym ci wywalił. Bym ci wywalił 26, byś się zesrał. Śmierdzielu. Dobra, dawaj pieniądze. Nice. Jestem zadowolony, że mi się udało wygrać. Ale jestem smutny, że nie mam jaskółczego ziela. Liście blekotu. No dobra, widzimy się, jak znajdę to jaskółcze ziele. Płynę z tak łódką. Nie było... O, jest właśnie ta muzyka. Będę wstał. O, tak. I teraz pytanie. Z jaką grą na moim kanale ta muzyka wam się kojarzy? Pytanie nietrudne, więc piszcie teraz w komentarzach, a odpowiedź się pojawi za 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mi ta muzyka kojarzy się najbardziej z Anną. A jak płynąłem tym statkiem, tą łódeczką, to już w ogóle. To jest po prostu... To jest piękne.
No, to jest idealne. I to jest ten młyn. Chwila. Czy to jest blisko jakaś wieś? Nie. Ale liczy się fakt, że jesteśmy zaraz obok Novigradu. I wejdziemy sobie tam jak najbardziej. I zgarniemy wszystko, co potrzebne. W następnym odcinku ubijemy potwora. Albo nie, w tym odcinku. Widzę się z wami... Kurde, widzę się z wami obok gniazda tego potwora. Coś się dzieje. Doszedłem do rynku w Novigradzie i... O kurde. Uznałem, żeby to pokazać, bo cutscenka jednak... Każdą cutscenkę by się przydało pokazać, a tutaj jest taka brutalniejsza, z tego co wiem, to dobicie brutalne.
Żadne zło nie uchowa się przed świętym ogniem. Święty ogień oświetli je, spali, oczyści.
Święty ogień! Oświetli! Spali i oczyści!
Oto płomień łaski i miłosierdzia! Ty, odmieńcze, będziesz płonął powoli. Będziesz błagał o śmierć wszystkimi znanymi ci głosami naraz, jak inni z twojego gatunku.
Ja nie zrobiłem nic złego! Nic! Ja tylko chciałem żyć jak wy! Ratujcie, dobrzy ludzie! Proszę!
Na bogi! Patrzcie! To Doppler!
Krzesło mi kurde pierdzi.
Mam nadzieję, że Dudu nie dał się złapać.
Kurde.
Ależ wieje.
Uff, grubo. Okej, mamy tutaj jakąś tablicę. Oczywiście zbierzemy wszystko na szybko i znajdziemy jakiegoś kupca.
Smoknij mnie w dupę!
Nie. Niekoniecznie. Jakaś, kurde, fajna osoba, z którą można by pohandlować.
A niech cię, nie strasz!
Chyba się zeszczałem.
<laughs> Słyszeliście go? No, okej. Ci, co nie słyszeli, mogą sobie wrócić filmu. Gdzie jest to baza barona? Halo? Okej. Szybko się tutaj teleportujemy i będziemy z nim walczyć w następnym odcinku. Dokładnie, ale to w następnym odcinku się teleportuję.
Nie wyobrażam sobie tego miasta pod butem Emhyra.
Widzimy się tam. No dobra, to ja byłem Dudek. Do Q. Co? Ja byłem Dudek, to był Wiedźmin Dziki Gon. Cześć!